Strzegą granic już od 25 lat. Funkcjonariusze Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej świętowali dziś w Przemyślu i Kalwarii Pacławskiej. Jak podkreślał wiceminister spraw wewnętrznych Jakub Skiba, to jeden z najważniejszych oddziałów w Polsce, dlatego strażnicy mogą liczyć na wsparcie resortu.
Uroczystości rozpoczęła msza święta w Kalwarii Pacławskiej, podczas której arcybiskup Józef Michalik poświęcił szklaną suknię, która przyozdobiła obraz Matki Bożej Kalwaryjskiej, a którą ufundowali pogranicznicy. W uroczystościach wzięli udział przedstawiciele władz województwa, a także komendant główny Straży Miejskiej oraz wiceminister spraw wewnętrznych Jakub Skiba.
W tym regionie.
Jak zapewniał, bieszczadzcy pogranicznicy mogą liczyć na wsparcie resortu.
Także no była to bardzo podniosła, bardzo piękna, wspaniała uroczystość. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych w ogóle podejmuje wielki program modernizacji służb mundurowych i Straż Graniczna będzie bardzo poważną częścią, beneficjentem tego programu. Cały czas trzeba dbać o dobry stan Straży Granicznej.
To dobra wiadomość, bo jak mówił komendant główny Straży Granicznej, potrzeby są coraz większe.
Trzeba powoli modernizować, ponieważ sprzęt się starzeje, trzeba troszeczkę sprzętu jeszcze obserwacyjnego, trochę nowocześniejszego, trochę broni. To wszystko, co będzie służyło skutecznej ochronie naszej granicy.
Jak podkreślał komendant Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej, w ubiegłym roku ruch na przejściach z Ukrainą wzrósł aż o 17%.
Tak, funkcjonariuszy i pracowników cywilnych Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej.
Dlatego jego zdaniem, żeby zapewnić spokój i bezpieczeństwo na wschodniej granicy, potrzeba więcej ludzi.
Myślę, że możemy spać i czuć się wszyscy spokojnie. Ponad 2000 funkcjonariuszy i pracowników strzeże podkarpackich granic. Pan komendant mówił, że niewielu tych funkcjonariuszy, ale w tym roku wyraził zgodę na to, abym w tym oddziale mógł zatrudnić prawie 100 nowych funkcjonariuszy, więc to jest bardzo duża liczba.
Funkcjonariusze Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej pełnią służbę przede wszystkim na polsko-ukraińskich przejściach w Medyce, Korczowej, Krościenku i Budomierzu. Chronią też tzw. Zielonej Granicy w Bieszczadach, patrolując ją m.in. w Stuposianach, Huwnikach czy Ustrzykach Górnych. Bieszczadzki Oddział Straży Granicznej powstał w 1991 roku w Przemyślu na bazie Bieszczadzkiej Brygady Wojsk Ochrony Pogranicza.